Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku odpowiemy sobie na pewnie nurtujące wiele osób pytanie, która broń jest lepsza w Valorancie, czy Phantom, czy Vandal. Są to dwie najpopularniejsze bronie, które praktycznie zawsze się kupuje, więc no, przejdźmy od razu do porównania statystyk. Jak możemy zobaczyć, jeśli porównujemy sobie szybkostrzelność, no to Phantom strzela szybciej, więc punkcik dla Phantoma. Jeśli chodzi o prędkość biegu, jest taka sama, czyli nic nie zmieniamy. Prędkość dobycia dalej taka sama. Rozrzut pierwszego strzału. Czym jest rozrzut pierwszego strzału? Wiele z Was może się zastanawiać. O, no dużo osób o tym nie wie, wbrew pozorom. W Valorancie mamy coś takiego, że nie zawsze tam, gdzie mamy celownik, tam poleci kula, nie? Mamy celownik tutaj i kula nie poleciała idealnie na środek. Poleciała no minimalnie do góry. To jest właśnie ten rozrzut pierwszego pocisku i jest 0,2 na bez przybliżenia, czyli tutaj, jak możecie zauważyć, no kula jest troszeczkę na lewy ukos. Teraz będzie właśnie z przybliżeniem, jest praktycznie w środku, to jest ta różnica. Mogę wam jeszcze pokazać, jak to na Vandalu działa. Tutaj akurat całkiem trafnie poleciało. No, tutaj mam celownik tutaj, a pocisk tu poleciał, nie? Więc o to chodzi z rozrzutem pierwszego strzału, więc jak możemy zobaczyć, Phantom znowu ma to mniejsze, więc kolejny punkcik dla Phantoma. Prędkość przeładowania jest taka sama, więc tutaj na to nie będziemy patrzeć. I magazynek. Phantom ma więcej kulek. Tylko że, jak możemy zauważyć, jest jedna różnica, która jest zasadnicza między Phantomem a Vandalem i to jest damage. Jak widzicie, w Phantomie od 0 do 15 metrów, jak trafimy w głowę, zadamy 156, od 15 do 30 metrów 140 i od 30 do 50 124. W Vandalu zawsze jest to statystycznie 160 damage'a w głowę. W ciało jak traficie, tutaj widzicie 39, 35, 31, w Vandalu zawsze 40 i w nogi 33, 29, 26, w Vandalu zawsze 34. Co to znaczy tak stricte w gierce? Znaczy to tak, że jeśli mamy przeciwnika na 20 metrach i damy mu głowę z Vandala, zawsze go zabijemy. No, no shit, zadaje 160, ale jeśli trafimy głowę z Phantoma, zostanie mu 140. I co to znaczy? Że jeśli damy typowi łeb i my mamy Phantoma, a on ma Vandala, to jest cień szans, że ten chłop nam się odwinie i nas po prostu zabije one-tapem, bo mu zostanie 10 HP, a my zginiemy. Więc sytuacyjne są to bardzo obie bronie. Na papierze, jak mogliście zauważyć, Phantom jest dużo lepszy. Phantom na pewno wygrywa znaczną ilość pojedynków na bliski dystans, przez to, że po prostu nie odczuwa się tej różnicy. Zawsze zabijesz na głowę, jeśli jesteś na tych 15 metrach. Więc jeśli grasz w jakichś close pozycjach, no to chcesz kupować Phantoma, no bo szybciej strzelasz, masz mniejszy rozrzut, masz mniej kulek w magazynku, znaczy więcej kulek w magazynku, przepraszam. Plus najważniejsza zaleta Phantoma, jeśli leży smoke i przez niego skanujemy, to przeciwnicy nie widzą naszych bullet trace'ów, nie widzą, w którym miejscu przez smoke'a pociski przelatują i ciężej jest im nas przeskanować z powrotem. Z Vandala widzą te kulki i no często jest tak, że jeśli sprayujemy z Vandala przez smoke'a, to po prostu dostajemy insta-heada w odpowiedzi, no bo przeciwnicy idealnie widzą, skąd sprayujemy. Dlatego Phantom moim zdaniem jest dużo lepszą bronią, jeśli chodzi o obronę, no bo jeśli jesteśmy po obronie, to chcemy tak grać w BS-ie, grać na jakieś close pozycje, tapować, no nie za bardzo właśnie tapować ludzi, tylko bardziej ich sprayować, skanować przez smoki i tak dalej. Więc moim zdaniem Phantom po obronie jest dużo lepszy, no ale po ataku moim zdaniem dużo lepszy jest Vandal. Przez to, że no nieważne, gdzie jesteś, co się dzieje, czy by srało padało, i tak zawsze zadasz te 160 w głowę i zawsze zabijesz swojego przeciwnika na strzała. Dużo pro playerów między innymi, bo tam chyba 70 parę procent z tego, co patrzyłem statystyki, też wybiera Vandala. Głównie przez to, że no zawsze zabijesz na hita w głowę. Na pro playu to jest ważne, żeby zabić, żeby strzelić kulkę, zabić i no i tyle. I nie przejmować się tym, że zostanie komuś 10 HP i na przykład dosprayowanie go jeszcze, bo zawsze on ma tą milisekundę, w której on tobie może się odwinąć, sprzedać ci głowę z Vandala i cię zabić. Więc tak podsumowując, stricte na papierze Phantom jest dużo lepszą bronią niż Vandal, ale można powiedzieć w praktyce, przez to, że Vandal zada zawsze 160 w głowę, można powiedzieć, że on jest lepszy. No ale też no nie do końca, no bo na papierze Phantom. Ja bym powiedział, że to jest bardziej indywidualna sprawa, kto co woli, kto na jakiej broni lepiej się czuje. Ważne jest to, jakim agentem gracie i na jakiej mapie się znajdujecie. Na przykład na takim Breezie, gdzie macie dystanse po 30, 40, 50 metrów, to w ogóle zapomnijcie o tym, że taka broń jak Phantom istnieje w tej grze. Tam musicie tylko dawać głowy z Vandala. O, z Phantomem tam nie przeżyjecie raczej. Nie opłaca się w ogóle sprayować na takie bardzo długie dystanse. No, Vandal króluje na takim Breezie, który no niestety jeszcze jest w puli map. Niedługo wylatuje. Chwała Riot za to. No ale jeszcze trzeba się z nim pomęczyć, więc polecam tam grać Vandala. Też bardzo ważne jest to, jakim gracie agentem. Jeśli gracie takim Cypherem i macie Tripwire'a gdzieś na blisko rozłożonego i chcecie sobie odpalić Cage'a, zacząć skanować tego Cage'a, to polecam bardzo grać Phantomem. Ja osobiście jestem Vandal playerem. Od kiedy zacząłem grać w tę grę, gram w nią od pierwszej bety, jak trzeba było jeszcze oglądając streamy na Twitchu ją wylosować. To gram Vandalem. Nie znudziła mi się ta broń. Mam na niej 11 tysięcy killi na rankedach, sprawdziłem specjalnie przed nagrywaniem. Z Phantomem jakieś 3000.
Więc no, jestem dużo bardziej Vandal playerem, dużo bardziej lubię to, że dam setupa, zabiję i nie muszę się martwić niczym. Gram sobie na przykład taką jetką, zabijam se chłopa, dashuję do tyłu, walę se smoke'a, uciekam. No, dużo bardziej odpowiada mi ten gameplay niż jakieś takie skanowanie i tak dalej. Chociaż no jak gram Cypherem czy czymś takim, no to wiadomo, czasami sobie kupię Fantoma po to, żeby sobie pograć pod moje trapy. Więc no jest to bardzo indywidualna sprawa. Podkreślę to jeszcze raz. Nie sugerujcie się proplayerami i tym, że tam ponad 70% proplayerów gra Fantomem, znaczy Vandalem, przepraszam. Wy nie jesteście proplayerami, nie jesteście tacy jak wszyscy. Skupcie się na sobie, znajdźcie w tej broni drugiego siebie, poczujcie, która z tych broni jest lepsza dla was, potrenujcie sobie z nich, pograjcie sobie DM-y, pograjcie sobie rankedy, powyciągajcie wnioski, z której broni wam się przyjemniej strzela. No i tam zacznijcie mainować. No i co? To by było chyba już tyle na dzisiaj. Dzisiaj taki krótszy filmik, no bo to jest, no nie ma po co przeciągać jakoś tematu tak bardzo długo. Dajcie znać w komentarzu, z której broni wy wolicie strzelać. A jeśli chcecie zobaczyć, jak ja sobie radzę strzelając Vandala i w jakiej sytuacji używam jakiej broni, to zapraszam na mojego Twitcha. Link będziecie mieli w opisie. Streamuję w wtorki, środy, piątki oraz niedzielę. Na Twitterze macie rozpiskę całą, o których godzinach, co i jak. Więc co, dziękuję bardzo za dzisiejszy filmik i do zobaczenia w następnym. Na razie trzymajcie się, cześć. No i siemanko.